Mhm. Aha, tu to? To chyba było tutaj, zaraz zobaczę. Dzień dobry. Tak, to tutaj. Dobrze, wolne są stoliki, na zewnątrz.
A dla dwóch osób?
Ale dla jednej osoby.
Dla jednej, dobrze. Może być ten stoliczek albo na przykład.
Tak. E, e, taki, że tak jakby... Kurde. No dobra, niech będzie ten tutaj. Okej, dobrze. Dobra.
E, ja tu z kolegą, no.
Tak? Dobra.
Z kolegą siemano.
No co, też będziesz jadł?
E, nie, nie jestem głodny. A jest cena podana tych kartaczy?
Słucham?
Cena.
Ale nie patrzę na ceny.
Okej. A tak ciekawe.
Po prostu biorę. Nie, no pewnie jest gdzieś, ale ja nie wiem gdzie. trzydzieści siedem za dwa kartacze. Trochę dużo, no ale whatever.
No, trochę tak.
Carrioner Patus jak patrzył na cenę ze No, bo tam u niego to te ceny to były jakieś horrendalne. Za schabowego.
pięćdziesiąt złotych chyba, za schabowy? No to...
Ale...
Jak książę...
Co panowie gotowi?
Kartacze.
Tylko?
Tak.
Dwa, trzy.
Dwa.
Na cebulce czy na kapuście?
Słucham?
Na kapuście czy na cebulce?
Bez, bez tego i bez tego. Sam kartacz.
Czy na talerzu po prostu?
Sam kartacz, bez cebuli, bez kapusty czy bez czego. Po prostu kartacze sam.
To będzie jedna.
Zamawiam.
Tylko sobie zamawiam, ja nie chcę nic.
Dobrze, to wszystko będzie do picia?
Mm. Co jest? Woda na przykład gazowana lekko. No to gazowaną wodę.
Gazowana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Powiem tak, generalnie to Carrioner nie jest taki straszny na żywo, jak się ludziom wydaje.
No. Dlaczego miałoby się wydawać, że jestem straszny?
No wiesz, no bo patrzę na ciebie przez pryzmat na przykład tego, co Ginter gada.
No to Gerwazy to chuj tam.
Pierwszy lepszy J na twój temat powie, że ty krzyczysz, przeklinasz, rugasz się, jesteś szowinistą i... Jakie tam jeszcze inne triki? Carrioner, a co myślisz? Co musi się wydarzyć, żeby świat się zmienił?
Mm.
Bo póki co wiem, że
W jakim sensie? Cały czas się zmienia. A ty nie masz na to wpływu. Możesz się najpierw dostosować.
w takim sensie, że ludzie przestaną brać na piedestał ludzi, którzy...
Zmieni się to, ponieważ większość facetów to beta frajerzy, frustraci, którzy no...
Nie mówię o kobietach w tym momencie.
No też ja mówię o facetach przed chwilą, powiedziałem o facetach. Większość facetów, no bo co baba może? Nic nie może tak naprawdę, bo to mężczyźni mają monopol na siłę. A że większość mężczyzn to cipy beciarskie, które simpią, jak pierdolnięci. Trudno. Zoom.
Mm. Women. Czekaj tego. Women.
To w zasadzie z tym Omstrikiem to teraz walczysz o pieniądze, czy z Omstrikiem?
Co? Co z nim?
A walczysz teraz o to, żeby ci...
Nie no, ja ich pozwałem. To jeszcze po rozprawę będą różne.
Aha.
Jeszcze będzie kolejna rozprawa, kolejna.
A to musisz się ty stawiać tam na nich osobiście, no nie? Bo ja nie wiem, czy działają sądy.
Nie, nie muszę. Znaczy zobaczymy, no. Na, czy na, na tej nie musiałem, ale wolałem być, żeby, bo to przed sądem też lepiej wygląda.
Aha. Eee, jak wygrasz, to dostajesz.
Znaczy to zależy, no. Jedna sprawa to jest taka, że oni mnie, inna to jest taka, w sumie dwie, takie co ja ich. No. To się przesunęło.
No w sumie to już kilka, tak? Myślałem, że tamta się rozstrzygnęła.
Nie.
To od dwa tysiące siedemnastego?
Nie. dziewiętnasty.
dziewiętnastego. Jest.
Ale to oni w innym terminie w ogóle wyskoczyli.
Ale to jest popieprzone, bo ty masz rację, a i tak, wiesz, nic się z tym nie dzieje. To jest tylko jedna sprawa, a ta druga sprawa to... Jak długo już ona trwa?
To cały czas ta sama. Śmieci nawala.
Jak skończą się te sądownictwa, to będziesz jeszcze przyjeżdżać do Warszawy, czy...
Nie wiem, to zależy.
Never ever.
Tu, tu, tu do mnie.
Kartasy tu do pana.
A miało być bez cebuli.
Miało być bez cebulki i tam było zaznaczone, że bez cebulki?
Tak. Tak, tak ja mówiłem, bez cebuli. No ale dobrze, nie szkodzi, ja zdejmę po prostu.
No to spoko.
<laughs> Nie ma problemu.
Dobra, dzięki bardzo.
Tylko myślałem po prostu, że może pani pomyliła i że na inny stolik może to miało być, dlatego.
A nie, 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 nie.
Okej. Cholera przez przy tej...
Smacznego, panie Carrionerze.
Dzięki. To mi niepotrzebne. Dobra, weźmy to jakoś. O, generalnie nawalili mi tyle cebuli, no nie? A ja nie, nie chcę z cebulą. Ale wolę. Dziób. No nie? Ale to nie szkodzi, bo to wiesz, to nie problem. Tylko ja myślałem po prostu, że pomylili zamówienie. Właśnie, zobaczę, czy... Dobra, jeden działa mikrofon. Myślałem, że zamówienie pomylili. Hmm, zobaczmy.
Mm. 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 Będę w ręku trzymać. Mm. Moje lepsze. Moje lepsze, ale mięsa widzę trochę jest, nie? Mm. Mm. Takie sobie. Mięso słabe. Mm.
Warte czy nie warte?
Moje lepsze zdecydowanie. Mm. Nawet ziemniaki nie są takie...
Trzymać ci kamerkę?
Nawet ziemniaki nie są takie... Mm, no nie wiem, młode. Takie wiecie, jak ja biorę te ziemniaki takie małe, ale takie nie czuć ziemniaka w tych ziemniakach, tak bym to określił. I to mięso jakieś takie, no niepasujące. Teoretycznie tego jednego mogę zobaczyć z tą cebulą, jak będzie smakować. Ale ogólnie wolę bez. Chyba taki na dodatku. Nóż w sumie niepotrzebny. Niepotrzebnie pobrudziłem? Nie, nie pobrudziłem, dobra. Nie pobrudziłem, więc... Ale i tak będę myć. Mm. Mm. W sumie trochę takie jak księżulo. Czy nagrywam jak wtrążaram.
I mówi, że jego lepsze. W sumie.
Mm.
Teraz jeszcze tylko obskoczyć inne kartacze.
Mm. Śmietanę dali jakoś. Ze śmietaną nie próbowałem. W sumie... Mm. Zobaczmy tak jakby. Mm. Śmietana trochę smak zmienia. Nie składa. Mm. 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 Tak wolę bez. Bez cebuli, bo smażona. I tam tłuszczu trochę i tak dalej.
Teraz może nie słyszycie muzyczki, albo może trochę słychać. Koleś siedzi, gra. Mogę tam, nie wiem, przywitać. Tam, czekaj, kurde. Ja go pokażę, tam koleś gra. Ja tutaj mam teraz podgląd. Mogę tak o. Więc tak o. Zrobię. Mm. Bez kitu, ze śmietaną nie próbowałem. Mm. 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 Cenę? Nie, dupy nie urywają. Kartacze. Mm. Swego czasu. Mm. Byłem w takim lokalu, gdzie mieli kartacze. Mm. To było dawno. Nie pamiętam nawet, gdzie to było, szczerze mówiąc. Mm. Ale no tamte kartacze było super. Takie mniej więcej tak jak ja robię. W sumie tak ja można powiedzieć. Ale łysy miał wysokie czoło. Kurde. Mm.
I na ile oceniasz, panie Carrionerze?
Mm?
I na ile oceniasz w skali od zera do, do dziesięciu?
Na cztery.
Ojej, no takie przykro.
Poniżej, poniżej przeciętnej. Bym, bym nawet niżej cenił.
To nie muala, to nie muala.
<clears throat> Bym nawet na trzy ocenił.
No.
Bo ziemniaki nie, nie, nie czuć smaka, smaku takiego fajnego młodego ziemniaka.
Aha.
Mięso jakieś takie dziwne. Też nie pasujące w ogóle do kartacza.
A śmietana?
Śmietana, śmietana.
Dwunastka, osiemnastka?
Wydaje się osiemnastka.
Okej.
Okej.